To widzimy kogoś, od razu wrzucamy go do jednego worka. Co jest z tymi ludźmi nie tak, nie? A zadając takie pytanie, jesteśmy otwarci na każdego człowieka, niezależnie od tego, jak on wygląda, w jakim miejscu go spotykamy. Po drugiej stronie jest taka osoba zatrudniona, która ma za zadanie pisać jak najdłużej i wyłudzić od takiej osoby jak najwięcej pieniędzy. Ostatnio zaczynam się tak coraz częściej zastanawiać, patrząc na ten świat, na ludzi, których spotykam w codzienności, na temat dobra, na temat naszych relacji, tego jak traktujemy też siebie, jak traktujemy drugą osobę. I wiele takich obserwacji mam, jeżeli chodzi na przykład o pracę. Też teraz staram się troszkę, oglądałem w ostatnim czasie dużo właśnie takich ogłoszeń o pracę i zadaję sobie takie pytanie, jak to jest, że bywa tak, że są na przykład takie fałszywe ogłoszenia. Nie? Ostatnio akurat się na takie też nadziałem, że jest niby ogłoszenie, że chcą ciebie zatrudnić, powiedzmy jako kuriera, kierowcę czy kogokolwiek innego, a potem się okazuje, że to ogłoszenie było zrobione tylko po to, aby wyłudzić od ciebie stworzenie konta w jakimś tam powiedzmy banku. I wtedy jak coś takiego czytam, to się zastanawiam i spotykam takie sytuacje, to zaczynam zadawać sobie pytanie, co jest z tymi ludźmi nie tak, nie? Czy oni faktycznie patrzą tylko i wyłącznie na swoje zarobki, na to, żeby sobie mieć jak najlepiej? Czy w ich myśleniu i spojrzeniu na świat nie ma takiej jakiejś przestrzeni na to, żeby się zastanowić, czy nie skrzywdzę drugiego człowieka, czy sam nie chciałbym być skrzywdzony, czy to do nich w ogóle dociera, czy po prostu oni już mają tak sumienie swoje ukształtowane w ten sposób, że w ogóle nie mają tych wyrzutów sumienia. Inne ogłoszenie trafiłem takie, że pisanie na jakichś takich czatach, prawda, to jest taka super okazja, możesz kilka godzin pisać i zarobisz wtedy tysiące. No i trochę pogrzebałem w internecie i co się okazuje? Okazuje się, że takie propozycje są związane ze stronami, na których po prostu ludzie kogoś chcą poznać. I w takiej stronie, jak się zakłada konto, bo oczywiście są ogromne tam wielkie reklamy, że super kobiety czy mężczyźni w twojej okolicy czekają już tam na ciebie. Zakładając konto, oczywiście zawsze jest tam pokazany regulamin. Tyle, że wiadomo, regulamin jest bardzo długi, rzadko kiedy się go czyta i przeważnie jak chce się założyć takie konto, to myślę, że po prostu się klika, akceptuje i leci się do przodu. I w tym regulaminie, gdzieś tam na końcu małym druczkiem jest taki napis, że tak naprawdę to wszystko, co się dzieje na tym portalu, to jest tylko i wyłącznie wirtualna zabawa. Jeżeli ktoś tego nie doczyta, to jest tak, że osoba zakłada swoje konto na portalu i wydaje im się, że pisze na przykład, tutaj podam przykład mężczyzny, z bardzo ładną kobietą. Ta kobieta mu odpisuje. On oczywiście, żeby z nią móc pisać, musi wpłacać realne pieniądze i często dochodzi do takich wysokich kwot. Tylko nie ma pojęcia, że on nie pisze z tą kobietą, Tyle, że właśnie po drugiej stronie jest taka osoba zatrudniona, nie wiadomo, czy to jest w ogóle kobieta, czy to jest mężczyzna, która ma za zadanie pisać jak najdłużej i wyłudzić od takiej osoby jak najwięcej pieniędzy. I już abstrahując od tego, dlaczego w ogóle ludzie w takiej pracy pracują, bo też się zastanawiam, nie wiem, czy życie aż tak musi mocno przycisnąć, żeby coś takiego robić, czy z drugiej strony ich to nie obchodzi, no bo to ta osoba jest naiwna, że nie czyta regulaminu. Ja osobiście nie mógłbym czegoś takiego robić, bo staram się spojrzeć z tej drugiej perspektywy. Jeżeli widzę człowieka, który czasami może być naprawdę samotny, który szuka tej miłości, który może w życiu bardzo wiele przeżył i został skrzywdzony. Pisze, ma nadzieję, że w końcu spodobał się jakiejś fajnej kobiecie, a po wszystkim okazuje się, że to w ogóle nie była ta kobieta, no to jak taka osoba może zareagować? Mogą być naprawdę różne skutki, ciężko jest tutaj spekulować, no ale taka osoba może również zrobić sobie krzywdę, może w ogóle się zawieść, może popaść w jakieś choroby psychiczne i myślę, że naprawdę warto, dokonując jakichkolwiek czynów, patrzeć w swoim życiu na to, jak ten drugi człowiek się poczuje, bo ja to wiem ze swojej perspektywy, że jeszcze powiedzmy kilkanaście lat temu też wychodziłem ze środowiska osiedlowego, tam były konkretne wartości i moje patrzenie było takie właśnie bardzo prostolinijne. Ja tylko widziałem to, co mi powiedziano i wydawało mi się, że świat tak wygląda. I to, jakie było moje zdanie, wydawało mi się, że ono jest tylko prawdziwe, ja znam prawdę i wyobraźcie sobie, w jaki sposób z taką osobą w ogóle podyskutować. No ciężko było, byłem bardzo zarozumiały, dlatego rozumiem, że można w taki sposób żyć. Dlatego ważne jest, aby troszkę obudzić w sobie taką samoświadomość. Świadomość siebie, tego, że jestem ja, że jest oddzielny człowiek, jaki jest świat. Troszkę, powiedzmy, dopuścić do siebie, że może nie mam racji, że może moje spojrzenie jest trochę błędne, że jeżeli ktoś odmówi odmienne zdanie, to nie oznacza, że mnie atakuje. Przecież jeżeli mam wysokie poczucie własnej wartości, jeżeli wierzę w swoje zdanie, to nawet jeżeli ktoś mówi odmienne zdanie, no to mówię okej, zgadzam się z tym, ale no nie staram się na siłę kłócić i przekonywać go do mojego zdania. I to się odnosi nie tylko do pracy, ale do ogólnej codzienności. Takie przykłady na przykład z życia, jeżeli widzimy bezdomnych. Czy pomóc bezdomnemu, czy nie, każda sytuacja jest indywidualna. Myślę, że najwięcej dla takiej osoby, bo nie z każdą też da się porozmawiać, ale da przede wszystkim rozmowa, żeby chwilę poświęcić tej osobie, żeby wsłuchać się w jej historię i zadać sobie pytanie, co ci się przydarzyło. To jest bardzo ważne pytanie, jeżeli poznajemy takie nowe osoby w naszym życiu, bo często jest tak, że jeżeli ktoś nam się kojarzy z jakimś takim stereotypem, to widzimy kogoś i od razu wrzucamy go do jednego worka.
A zadając takie pytanie, jesteśmy otwarci na każdego człowieka, niezależnie od tego, jak on wygląda, w jakim miejscu go spotykamy, bo chcemy go po prostu poznać, dlaczego taki jest. Bo czasami jest tak, nawet niezależnie od bezdomnych, że idzie powiedzmy jakiś taki chłopak, może iść gdzieś pijany, prawda? Może być bardzo agresywny, może w przeszłości trafił do więzienia. Niektórzy mówią, no co to, chuligan osiedlowy, trafił do więzienia i tyle. Ale nie mamy pojęcia, co w jego życiu się wydarzyło, z jakiej rodziny wychodzi, może tylu krzywd doznał i tak naprawdę nigdy nie miał szansy, aby się zmienić. Jeżeli chodzi o bezdomnych, są wśród nich takie osoby, które oczywiście mają problemy alkoholowe. Też ostatnio takiego spotkałem, który powiedział po prostu mi wprost, że jemu nie chce się za jakieś takie za 20 na godzinę pracować i on po prostu woli być żebrakiem. Ludzie dobrego serca dają te pieniądze i on ma zawsze sobie na papierosy, na alkohol, ma za co zjeść. Ale są tam też osoby, które naprawdę przez życie zostały bardzo mocno skrzywdzone, mają trudną historię ze sobą i na pewno każde spojrzenie człowieka, takie oceniające, bo często to widać po twarzy, jeżeli ktoś jest wrażliwy, to widzi się, w jaki sposób patrzymy na siebie, może takiego człowieka jeszcze bardziej dobijać, bo nie dość, że on jest gdzieś tam samotny, nie dość, że jest skrzywdzony, to jeszcze inni go oceniają, powiedzmy, nie? Jako jakiegoś takiego przegranego. Albo jak prosi o pieniądze, no to od razu reagujemy z jakąś taką złością. Dlatego myślę, że warto trochę w nas właśnie zadbać o tą taką otwartość i o to przede wszystkim, abyśmy dbali o to, żeby być dobrymi. To widać nawet jak idzie się gdzieś na mieście. Ja wielokrotnie kiedyś wieczorami chodziłem. Ile jest osób, które mają jakieś takie problemy z emocjami. Ostatnio szedłem, pamiętam sobie drogą, na skraju wręcz chodnika, no i szedł taki gość, rozbujany, prawda, patrzył na mnie, jakby chciał pokazać, że on tutaj jest samcem alfa. No i kiedyś jeszcze jakbym reagował emocjonalnie, to również bym to samo zrobił. No ale teraz myślę sobie, nie, po prostu widać, że w tym człowieku jest jakaś krzywda, że nie radzi sobie z emocjami, więc wolę zejść na bok, powiedzmy, że troszkę pochylić tą głowę, troszkę tej pokory ukazać, ale nie pchać się w jakieś takie agresywne zaczepki. To samo tyczy się na przykład sklepów. Ile razy w kolejkach stałem, biedna pani na kasie zasuwa od rana do nocy, a w kolejce jakieś takie teksty, wyrzuty, weź kolejną kasę tutaj, otwórz, zawołaj tam kogoś z kierownictwa, co tutaj się dzieje, czemu tak wolno to wszystko leci. Co nawet jeżeli chodzi o okres świąt, który przecież ma być takim okresem przeżywanym przez nas z miłością, nie? Który ma być takim okresem też rodzinnym, w którym dbamy o relacje, Ja nienawidzę chodzić wtedy do sklepów, po prostu to wygląda, jakby tam wojna była na wózki. Idziesz, delikatnie dotkniesz kogoś wózkiem, to patrzy na ciebie, jakbyś, nie wiem, jaką krzywdę mu zrobił. I jak patrzę na to wszystko, to tak się ciągle zastanawiam, dlaczego jest w nas tyle zawiści? Dlaczego nie staramy się troszkę zmienić, zaczynając przede wszystkim od siebie, swojego nastawienia do siebie, bo trzeba też kochać samego siebie i też do innych, bo od tego zaczyna się zmiana takiego świata na lepsze, nie? Też ile razy idę i widzę na przykład starszą jakąś panią, która już idzie z zakupami, jest jej bardzo ciężko. No i też z miłą chęcią, wiadomo, no jeżeli podchodzi młody chłopak i się zapyta, czy pomóc pani ponieść zakupy, no to może sobie pomyśleć, że z tymi zakupami on gdzieś śmignie i zniknie, nie? Może się przestraszyć, to zrozumiałe, ale warto jest zapytać, może taka osoba też jest samotna i może nie ma kto jej pomóc. I ona się męczy nawet takim wyjściem na zakupy. Nawet jeżeli mieszkamy, powiedzmy, w takim bloku, czy też w domu jednorodzinnym, widzimy naszych sąsiadów, no zależy pewnie od miejsca, od miasta, miejscowości, ale czasami też jest taka znieczulica, że nie dostrzega się, nie zna się w ogóle tych osób, które są wokół nas, a często są tam osoby samotne, które w codzienności też nie mają z kim pogadać i też może potrzebują w jakiś sposób naszej pomocy. Dlatego tak ogólnie patrząc na to życie, na ten świat, w jaki sposób ta codzienność mija, ja ciągle zadaję sobie pytanie, dlaczego ludzie wybierają często takie reakcje złe, nie? Dlaczego nie ma jakiegoś takiego pragnienia, żeby być lepszym? Dlaczego nie widzimy uśmiechu na twarzach ludzi? Dlaczego nawet w kościele ciężko jest sobie podać rękę na znak pokoju? Dlaczego z kościoła wychodzą na przykład osoby i od razu obgadują, powiedzmy, sąsiadkę, jak ona tam wyglądała, jak ona się zachowuje, co ona mówi. Ja myślę, że czasami, no wiadomo, że to jest też zależne od tego, w jakim kraju żyjemy, też może być trudno. Bardzo mocno wpływają na to jakieś takie wiadomości, które przeważnie są bardzo negatywne. Jest dużo takich treści przytłaczających. W ostatnich latach były różne sytuacje, jest w nas wiele strachu i to powoduje, że żyjemy w jakimś takim ciągłym, permanentnym stresie, że jesteśmy bardziej nieszczęśliwi, a im więcej zwraca się uwagę na jakieś takie negatywne rzeczy, to tym więcej negatywnych myśli od samego rana pojawia się w naszych głowach. Dlatego myślę, że warto też tutaj praktykować taką wdzięczność i też zrobimy na tym kanale takie troszkę wyzwanie, aby dzielić się tym, za co jesteśmy wdzięczni danego dnia, aby zacząć dostrzegać codzienne dobro, które nas otacza, coś, za co możemy po prostu podziękować komuś, sobie, czy też Panu Bogu, Żeby to nasze myślenie trochę się skupiło też na tych pozytywach i żeby nasze takie całościowe spojrzenie na codzienność, na świat zrobiło się bardziej pozytywne, żebyśmy mogli, zaczynając od siebie, wnosić w ten świat coraz więcej dobra. I też zachęcam Was do podzielenia się w komentarzach, jakie Wy macie odczucia w takiej codzienności, czy jak patrzycie też na swoje rodziny, w jaki sposób funkcjonują, na znajomych, na jakichś tam obcych ludzi, których spotykacie na swojej drodze i jak Wy też się czujecie w tym świecie i czy też macie takie podobne zdanie, żeby jednak spróbować troszkę, kurczę, zaczynając od siebie, zmienić ten świat na bardziej pozytywny i zawalczyć jednak o to dobro, bo to jest najważniejsze, co można robić. Po prostu być dobrym i przeżyć też życie w taki sposób, że na koniec możemy powiedzieć sobie śmiało, byłem dobrym człowiekiem i cieszę się, że mogłem przeżyć te swoje lata tak, jak właśnie chciałem, zgodnie ze swoimi wartościami.